Długo wyczekiwany, długo zapowiadany Dzień Dziecka. No i proszę powiedzieć, czy było warto?
No, naszą odpowiedzią na to pytanie są uśmiechy dzieci, które tu dzi- dzisiaj są. Jesteśmy tuż przed otwarciem imprezy, a plac już pęka w szwach, więc y, myślę, że za chwilę się to wszystko rozkręci. Widzimy, że dzieci są uśmiechnięte, jest mnóstwo nagród, wartościowych nagród. Tutaj podziękowanie dla wszystkich telewizji, które nam przysłały y, różnego rodzaju fajne gadżety. Y, każdy już ma kaczkę, za chwilę każdy dostanie również inne nagrody. Jest wata cukrowa, jest popcorn, jest konik, y, y, na który można pojeździć, są dmuchańce. No i teraz jeszcze lata, latają tutaj między nami bańki mydlane, bo dzieci już biorą udział w pierwszych konkursach. A do wygrania jest dzisiaj również mnóstwo, mnóstwo rzeczy.
E, Chciałabym zapytać, czego możemy życzyć najmłodszym właśnie w ich święto?
Przede wszystkim dużo uśmiechu, dużo zadowolenia, y, zadowolenia z rodziców, z babci, z dziadka, zadowolenia z pani w szkole albo w przedszkolu. Wszystkiego, co najlepsze.
Jak tam ci się podoba ta impreza?
Fajnie.
Fajnie. A co robiłeś?
E, na razie jadłem kiełbasę, poszedłem na dmuchańc i jadłem watę.
Jadłeś watę? A dobra wata, dobra kiełbaska?
Tak.
Wszystko dobre. No a co, pierwszy raz jesteś na Dniu Dziecka?
E, nie.
Nie? Który to już twój raz?
Chyba drugi.
Chyba drugi. I co, lepiej niż w tamtym roku?
Tak.
Lepiej, tak? Dobra. Czyli co, jakby było w przyszłym roku, to też byś przyszedł.
Tak.
Jestem zaskoczona, że jest e, tak dużo dzieci. E, uważam, że dużo atrakcji jest w czym wybierać. E, no i widzę, że wszystkie dzieci bardzo dobrze się bawią.
E, Czy takie imprezy powinny być organizowane częściej?
E, tak, oczywiście. Jak najczęściej.